Dzień dobry Państwu. Rozpocznie dla odmiany Monika.
<laughs> Dzień dobry Państwu, witamy. Salespresso 9:09, Dariusz Milczarek, Monika Kamińska.
Monika Kamińska. No dobrze, kontynuujemy nasz narcystyczny proces dyskusji dwóch psychologów. Jeszcze patrzę, że wydziaranych.
A jak?
U nas to jest standard. Zresztą dużo ludzi, zauważyłem, tych freaków trochę zaczyna szaleć na punkcie tatuaży, ale nie będziemy o tatuażach rozmawiać.
Nie.
Natomiast będziemy rozmawiać o fakapach i zadałaś mi takie pytanie wczoraj dotyczące tego, która grupa z wymienionych przeze mnie trzech grup ma najwięcej potencjalnie fakapów.
Mhm. Tak. Mhm.
Zadałaś mi to pytanie prawdopodobnie mając jakąś w głowie myśl, odpowiedź, a ja nie wiem tego do końca, szczerze mówiąc, bo mi się wydaje, że każda z tych grup ma bardzo dużo, może mieć różnych fakapów, tylko one są trochę jakby albo z innego, wiesz, bo tak jakby z czego innego wynikają.
Mniej spektakularne.
Nie wiem, czy ty pewnie wiesz, bo my lubimy się posługiwać z Sandlerem takim myśleniem, że w innym miejscu się potykasz, a w innym miejscu się wypierdzielisz, tak?
Mhm.
Czyli zawsze na początku się tam potkniesz, a po jakimś czasie gdzieś wypadniesz.
Mhm. Tak.
I teraz przy założeniu, że ostatecznym efektem wypierdzielenia jest niezrealizowanie budżetu czy planu, to jednak ludzie się z różnych powodów potykają.
Mhm. Mhm.
Bo na przykład dla mnie ta grupa największych leserów potyka się, bo im się nie chce.
Tak.
I oni po prostu wykonują bardzo mało aktywności, w efekcie czego można powiedzieć, że ich wynik jest gówniany bardzo często, co dla mnie ma znamiona fuck-upu.
Mhm.
No jeżeli jesteś sprzedawcą i jesteś gówniany, masz gówniane rezultaty, to jesteś jednym wielkim fuck-upem i pomyłką rekrutacyjną.
No tak, ale to tak, no właśnie, ale teraz jakby wychodzę z założenia, że nie rozmawiamy o tym, wiesz, że ktoś po prostu jakby no poszedł nie tą drogą w życiu i to jest jego fuck up. No jakby może nie powinien być <laughs> sprzedawcą, tylko nie wiem, pracować na poczcie z całym szacunkiem do wszystkich pracujących na poczcie, ale może to jest jego droga. Natomiast ja mam, jak rozmawiamy o fuck upach, no to ten fuck up jest już takim dla mnie, to może nie spektakularnym, ale na pewno taką nauczką, z której wyciągam lekcję.
No, proszę.
No i teraz jeśli
Z twojej perspektywy w takim razie, gdzie są fuck-upy? Która grupa?
mojej perspektywy na pewno, czy mogę sobie to bez przesady uciąć, dać mały palec, ale jestem powiedzmy w 80% przekonana, że fuck-upy są w grupie, która robi najbardziej spektakularne i to jest ta grupa, o której powiedzieli, że to są wirtuozi, to jest te 5-10%.
A dlaczego według ciebie oni akurat są najbardziej narażeni na fuck-up albo fuck-upogenni?
Fuck-upogenni, bardzo ładne, nie?
No.
Fuck-upogenni. Dlatego, że to są ci, którzy wkręcają się, są, właśnie powiedziałeś, podekscytowani. Oni są podnieceni tym, co robią i oni są najczęściej bardzo mało czujni na to, co się wydarza. Wracamy znowu do adrenaliny. To ona powoduje ten napęd. No i to jest tak, jak Darek Milczarek wychodzi na scenę, to już jest cały poświęcony scenie. To nawet jakby tam weszło po prostu 10 terrorystów i stało i chciało strzelać, to byś tego nie zauważył.
No, może to tak wygląda trochę, <laughs> ale nie musi tak być.
<laughs> I wiesz, i to jest takie, to jest to, co tam nakręca. A ci żołnierze, o których mówiłeś, albo ci leniuchy te, które po prostu nic nie robią, no to żołnierz idzie zgodnie z procesem. To jest w ogóle niesamowite, ponieważ ja pracując na narzędziach, które też jakby tutaj w Sandlerze wykorzystujemy, między innymi na badaniu Finksa, jakby obserwuję, że w ogóle wśród sprzedawców, tam jest taki obszar kompetencyjny, działanie zgodnie z procesem, on praktycznie nie istnieje. <laughs> To jest naprawdę, to jest niewiarygodne. Badań przeprowadziłam już całkiem sporo. To jest działanie zgodnie z procesem wśród wirtuozów, z którymi my pracujemy, sprzedawców.
Nie ma.
Nie ma.
Ale to dlatego, że no ja to kiedyś taka stara dyskusja, pamiętam, była, czy jakby szukamy sprzedawców artystów, czy sprzedawców żołnierzy. To ja rozumiem, że sprzedawca artysta, tak powiedzmy umownie, ten taki, to jest ktoś trochę poza strukturą, no antysystemowiec, anarchista.
Mhm. Tak, a to jest anarchista, ale z drugiej strony zobacz, no to jest w każdym zawodzie, możemy tak powiedzieć. No iluż jest, nie wiem, na przykład rajdowców, a ile jest wybitnych rajdowców, tak? Jakby, którzy zdobywają nagrody, wiesz, jakby w każdym obszarze iluż jest psychologów, jak już rozmawiamy, a ilu jest psychologów, którzy faktycznie są, nie wiem, na topie i robią badania i piszą książki i zdobywają świat.
Mhm. Mhm. No nie, rozumiem, ale nie, bo to trochę tak jakby mówimy jeszcze o czymś innym, bo mówimy o tym, o takiej nietuzinkowości osobowościowej, bym powiedział, prawda, że ludzie...
No to tak.
Ale dobra, to też jest ciekawe, że tak trochę skaczemy z wątku na wątek, ale jednak, bo tak sobie myślę tak, że jednak ci, powiedzmy, nieschematyczni artyści, fakapogenni, nie mieszczący się trochę w takich superstrukturach, to oni, wydaje mi się, z kolei z drugiej strony, no właśnie, może mają po prostu pewną umiejętność bycia pod prąd też.
Fakapogenni.
Że na przykład ich życie, jak tak czasem może z niektórymi rozmawiam, ale nie to, żebym jakieś badania robił specjalne, to muszę powiedzieć, że na przykład, nie wiem, albo mieli coś ze szkołą, albo z jakimś środowiskiem, albo trochę musieli się, nie wiem, obrazili się, pokłócili, coś tam, jakieś takie poprzepychać.
Mhm. Poprzepychać.
I też mieli takie wybory życiowe, niekoniecznie takie konwencjonalne. Coś zrobili trochę wbrew czemuś.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest taka trochę umiejętność odważnego pokonywania, przekraczania jakichś tam granic. To na przykład wydaje mi się, że to dobry sprzedawca potrafi wyjść z takiego właśnie jakiegoś strefy, tak zwanej strefy komfortu, którego nienawidzę tego określenia. Ale dobra.
Ale tak, ale wiem, o czym mówisz, że to jest w ogóle case teraz ciekawy. Będzie case mojego syna, który jest świetnym sprzedawcą. 16 lat. To jest typ dziecka, które, wiesz, własną matkę sprzeda. Naprawdę, 16 lat, już kilka dobrych interesów za sobą.
I to jest taki chłopak, który w wieku 16 lat teoretycznie powinien być związany z grupą rówieśniczą, trochę się nie wychylać, wiesz, według schematów.
Tak.
A to jest taki dzieciak, który wkłada czapkę choinkę przed świętami i jeździ metrem, żeby dać ludziom trochę radości.
Serio?
Tak. I jeździ w takiej czapce, która jest czapką, choinką z bombkami i on jeździ do szkoły metrem i mówi: mamo, super, wiesz, ile ludzi się dzisiaj uśmiechało do mnie, dałem im trochę radości.
A to jest, on sprzedaje w takim razie dobre samopoczucie bardzo.
On jest takim, tak, on jest, na spokojnie myślę, że to jest kwestia roku, kiedy zacznie.
To powinien kasę za to jeszcze brać jakoś. Naoglądałeś się, naczułeś się fajnie, nauśmiechałeś się.
A teraz... Tak.
Zapłać. <laughs>
I to jest trochę tak, to jest trochę takie pójście, absolutnie zgadzam się z tobą, że to są ludzie, którzy trochę idą tak, trochę to jest takie robienie pewnych rzeczy pod prąd.
Wiesz co, jak już sobie tak trochę psychologizujemy i tak trochę mówimy o niczym, a trochę mówimy o wnętrznościach, o fakapogenności, to przyszła mi jeszcze jedna taka myśl związana z byciem sprzedawcą.
Fakapogenności.
Bo zobacz, bardzo często mówi się o zespołach sprzedażowych, prawda? O tym, że tam coś. Natomiast w praktyce sprzedawca jest samotny.
Mhm.
Bo wiesz, my możemy się tam na zebraniach powymieniać doświadczeniami, dobrymi praktykami, poklepać po pyłkach, po plecach i gdzie chcesz, ale potem każdy sam mierzy się z tym swoim terytorium.
Poklepać po plecach. Tak.
Bardzo rzadko zresztą są takie pewnie teamy sprzedażowe typowe, że to jest naprawdę zespół. Najczęściej to są samotni ludzie.
Mhm.
I tak sobie pomyślałem, że bo zobacz, za każdym razem trochę budujesz od początku relacje.
Mhm.
W sumie możesz, zobacz, to też jest trochę tak, że przeżywasz wiele różnych fascynacji, przeżywasz wiele różnych porażek, ktoś ci się podoba, ktoś ci się nie podoba, ktoś cię lubi, a ktoś ci od razu nie, to się czuje, no nie?
Mhm. Mhm.
Że zobacz, że jakby ta samotność z jednej strony trochę, i sam nie wiem, czy ona ma jakiś istotny wpływ na satysfakcję z pracy, czy na jakiś może pomysł, że ja tą pracę wykonuję, że lubię być samotny, ale to, co chciałem powiedzieć, to trochę co innego, ale to mi się pojawiło w trakcie, kiedy rozpocząłem to zdanie, i to wiesz, bo wcześniej o tym zupełnie tak nie myślałem, że to jest taki zawód, który powoduje bardzo wiele różnych interpersonalnych emocji, że na przykład jak ludzie żyją w takim w miarę zamkniętym środowisku, spotykają mniej więcej w miarę tych samych ludzi, mają jakąś tam w miarę ułożoną z nimi relację, to nie są bombardowani wiecznie ciągle jakimiś, wiesz, nowymi, ale fajnie, ale nie fajnie, jesteś beznadziejna, jesteś super fajna, no nie, że to w ogóle wydaje mi się, że to jest też uzależniające, nie?
Tak. Mhm. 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 Mhm.
Na przykład, albo takie...
To jest, no to jest trochę to, co powiedziałeś. To znowu jest lekka adrenalina w budowaniu relacji. Będę się trzymać tej adrenaliny twardo, bo to jest znowu to, co cię kręci.
Okej.
A to jest trochę to, co powiedziałeś, ten lekko narcystyczne nastawienie. To jest tak, że trochę sobie myślę, że jednak ten minimalny kawałek narcyzmu w każdym z nas sprzedawcy musi być.
Dobra. Dobra, to teraz posłuchaj. Zadam ci pytanie, na które odpowiesz tylko jednym zdaniem.
A potem umiesz, możesz to odpowiedzieć prosto, ale potem to będziemy kontynuować jutro.
Umiem?
Mianowicie chciałem się ciebie zapytać, bo teraz wyobraźmy sobie, no bo tak, ty z całą pewnością masz jakieś swoje doświadczenia fakapowe w sprzedaży, choćby to nie dotyczyło sprzedaży produktów czy usługi, ale nie wiem, idei, pomysłu, prawda, że jakby na czymś ci zależy, żeby ktoś kupił coś, prawda, jakiś właśnie pomysł na przykład na coś.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc chciałbym, żebyś sięgnęła teraz w głąb swojej przenikliwej, świadomej lub nieświadomej części Moniki i trochę spróbowała wrócić do jakiejś takiej sytuacji i trochę zrobimy sobie jej taką osobistą wiwisekcję. To będzie coś rodzaj między psychoterapią a stand-upem.
Dobra.
Tak? To teraz mi tylko powiedz, czy taką sytuację masz w głowie.
Mam.
Dobra. I na tym zaparkujemy, a wy jak jesteście ciekawi, co Monika ma do powiedzenia, to dopiero jutro powie. <laughs>